Halo, halo. Może powtórzymy niemiecki? Das ist machbar. Tym razem porozmawiamy o pogodzie i o porach roku. Der Frühling to wiosna, der Sommer to lato, der Herbst to jesień, der Winter to zima. Jeśli chcemy powiedzieć na przykład w zimie, w lecie, to przed porą roku postawimy im, czyli im Sommer, im Winter, im Herbst, im Frühling. Jeśli chcemy powiedzieć na przykład, że jest zimno, jest ciepło, to trzeba zdanie zacząć od es ist, czyli jest. I możemy sobie to zdanie uzupełnić odpowiednim określeniem, na przykład es ist kalt, jest zimno. Es ist warm, jest ciepło. Es ist windig, jest wietrznie. Es ist heiß, jest gorąco. Es ist schön, jest pięknie. Jeśli chcemy powiedzieć, że pada śnieg, to użyjemy czasownika schneien i powiemy es schneit. A jeśli chcemy powiedzieć, że pada deszcz, to powiemy es regnet. Żeby zapamiętać te wszystkie słówka, najlepiej ułożyć jakieś zdania z tym związane. Czyli im Frühling ist es warm. I co by to mogło oznaczać? Im Sommer scheint die Sonne. Czyli latem świeci słońce. Im Sommer scheint die Sonne. Im Winter schneit es. Czyli to powinniście już wiedzieć. Es schneit, czyli zimą pada śnieg. Im Winter schneit es. Im Herbst ist es windig. Jesienią jest wietrznie. A jaka jest teraz u Ciebie pogoda? Spróbuj powiedzieć to po niemiecku. A tymczasem das ist alles für heute und bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis dann.